Z samego rana Karol Nawrocki nagle przemówił do Polek i Polaków. Nadszedł czas. Karol Nawrocki, który zwyciężył w drugiej turze wyborów prezydenckich, postanowił wystosować do Polek i Polaków specjalny list. Prezydent elekt, który już niebawem zostanie zaprzysiężony, w komunikacie skierowanym do rodaków wspomniał o zakończonej kampanii wyborczej i poruszył kilka istotnych dla niego spraw. Karol Nawrocki będzie nowym prezydentem Polski. Karol Nawrocki, który popierany jest przez Prawo i Sprawiedliwość, już niebawem zostanie nowym prezydentem Polski. Kandydat obywatelski zwyciężył w drugiej turze wyborów prezydenckich, pokonując tym samym swojego rywala, Rafała Trzaskowskiego. Karol Nawrocki w tym wymagającym i trudnym czasie, jakim była kampania wyborcza, mógł liczyć na wsparcie nie tylko swoich wyborców, ale przede wszystkim najbliższych. Prezydenta elekta od samego początku dzielnie wspierała żona, a także dzieci. Wielokrotnie pojawiali się u jego boku podczas publicznych wystąpień. A jak zmieniło się ich życie w tym czasie? Oni są szczęśliwi. Myślę, że jeszcze tak do końca to do nich nie dotarło, co się wydarzyło. Kasia jeszcze chodzi do przedszkola, spotyka się z koleżankami, zaprasza je do domu. Kasia nie zdaje sobie sprawy jeszcze, co się wydarzy. Antek już myśli, gdzie do szkoły pójdzie w Warszawie, no bo wybieraliśmy w Gdańsku. Treningi też będzie miał w Warszawie. Dla niego to będzie duża zmiana. Znajomi zostaną w Gdańsku. Są media społecznościowe, są telefony, pewnie też będą go odwiedzać, opowiadała Marta Nawrocka podczas wywiadu udzielonego synowi. Karol Nawrocki wystosował do rodaków specjalny list. Karol Nawrocki, jeszcze w czasie trwania kampanii wyborczej, wielokrotnie przemierzał liczne zakątki Polski, by spotkać się z wyborcami, przedstawić im swoje plany i poznać ich troski. Tym razem ponownie postanowił zwrócić się do obywateli, lecz teraz zrobił to na łamach Super Expressu, pisząc do czytelników dziennika specjalny list. Prezydent elekt wspomniał w nim, że ostatnie miesiące były dla niego niezwykle intensywne i przyniosły liczne zmiany w życiu.
Nie obyło się również bez szczerych podziękowań za zaufanie, którym wyborcy go obdarzyli. Szanowni Państwo, w ostatnich miesiącach moje życie nabrało intensywnego tempa, mogli Państwo obserwować to niemal każdego dnia za pośrednictwem mediów. Kampania, która właśnie dobiegła końca, była nie tylko wielką próbą charakteru, ale też sprawdzianem społecznego zaufania. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w wyborach, szczególnie tym, którzy powierzyli mi swój głos. Dzięki Wam mogę dziś powiedzieć, rozpoczynam nowy etap służby dla Polski, napisał. Karol Nawrocki zwrócił się do rodaków. Następnie Karol Nawrocki przypomniał rodakom, że od lat intensywnie angażuje się w sporcie, a wytrwałość, którą dzięki temu zyskał, przydała się podczas wyczerpującej kampanii wyborczej. Zaznaczył, że te doświadczenia teraz bardzo mu pomogły. Zdradził, że Polki i Polacy są dla niego ogromną inspiracją. Był to czas dużego wysiłku, ale nie był mi obcy ani przekraczający moje możliwości. Przez lata uczyłem się wytrwałości w sporcie i odpowiedzialności w pracy zawodowej, kierując instytucją, której misją była troska o narodową pamięć. To właśnie te doświadczenia pozwoliły mi znieść zmęczenie i presję, i przemierzyć niemal całą Polskę, spotykając się z setkami tysięcy ludzi. To wy, zwykli obywatele, tacy jak ja, jesteście dziś moją najważniejszą inspiracją, przekazał. Karol Nawrocki przypomniał również, że kampania wyborcza to był dopiero początek drogi, którą obrał, a teraz czeka na niego wiele wyzwań. Zaznaczył, że w tych działaniach będzie liczył na wsparcie zespołu ludzi kompetentnych, wraz z którymi będzie starał się budować silny i bezpieczny kraj. Ale wybory to nie koniec, lecz początek. Teraz przed nami odpowiedzialne zadanie, zbudowanie zespołu ludzi kompetentnych i oddanych państwu, którzy będą wspólnie ze mną pracować w kancelarii prezydenta na rzecz silnej, bezpiecznej i uczciwej Polski. Nadszedł czas, by pierwszym pomysłom nadać realny kształt, tak, by prezydentura, którą właśnie rozpoczynam, była prawdziwą służbą, a nie jedynie pełnionym urzędem. Tego zobowiązania podjąłem się, wobec Polski i wobec wyborców, i zrobię wszystko, by mu sprostać, napisał Karol Nawrocki.